Czy kobiety chcą wszystkiego? Tytuł filmu może być dla niektórych kontrowersyjny i z miejsca takie osoby mogą przybrać postawę obronną, która skutecznie zablokuje ich od przyjęcia wiedzy, którą mam zamiar wam przekazać. Od razu mówię, że możecie się rozluźnić. A dlaczego? Ponieważ dzisiejszy krótki film poświęcę psychologicznemu badaniu zatytułowanemu Atrakcyjne kobiety chcą wszystkiego. Ukazało się one w czasopiśmie Psychologia ewolucyjna w 2008 roku. Link do badania znajdziecie w opisie pod filmem, jeśli chcielibyście je dogłębnie prześledzić. Brałem akurat to badanie, ponieważ stara się ono odpowiedzieć na jakże ważne pytanie, na które przeciętny facet nie znał jeszcze odpowiedzi, a oczywiście bardzo chciałby je poznać, a mianowicie czego chcą kobiety. Co ciekawe, zostało ono przeprowadzone przed boomem na media społecznościowe, Snapchaty, aplikacje randkowe, a wyniki i tak mówią same za siebie. A więc co wydarzyło się w badaniu? Całe badanie rozpoczęło się od zebrania 107 mężczyzn, którym przedstawiono zdjęcia wielu kobiet. Na podstawie tych zdjęć mężczyźni mieli ocenić twarz, ciało i ogólną atrakcyjność kobiet w skali od 1 do 7. Następnym punktem badania było wysłanie ankiet do 107 kobiet, które zostały najwyżej ocenione przez mężczyzn. W tych ankietach znalazły się 4 kategorie, które miały przypisane odpowiednie cechy. Oto one. Hipotetyczne wskaźniki dobrych genów, wskaźniki dobrych zdolności inwestycyjnych, hipotetyczne wskaźniki dobrego rodzicielstwa, hipotetyczne wskaźniki dobrego partnera. Pod nimi widzicie oczywiście cechy, które zostały do tych kategorii przypisane. Możecie sobie zatrzymać teraz film, żeby dogłębnie przeanalizować wszystkie cechy. I co się okazało? Okazało się, że atrakcyjne kobiety chciały wszystkiego, co było na liście. I to było zaskakujące dla badaczy. Kobiety spojrzały na wszystkie te cechy i atrybuty i zbiorowo powiedziały: tak, brzmi świetnie, wezmę to. To badanie jest wyjątkowo fascynujące, bo wydaje się być bardzo szczere. Chociaż kobiety wydawały się chcieć wszystkiego, nie chciały wszystkiego w równym stopniu. Kobiety wyraziły pozytywne pragnienie prawie wszystkich cech, jednak niektóre preferencje były znacznie silniejsze niż inne. Teraz uwaga, zgodnie z badaniem kobietom najmniej zależało na tych trzech cechach. Na pewno nie zgadniecie na jakich. Bycie inteligentnym, bycie lojalnym, bycie miłym i życzliwym. Poważnie, jeżeli mi nie wierzycie, sprawdźcie sobie badanie osobiście. Link jest w opisie. Analizując inteligencję, lojalność i życzliwość spośród niemal 20 cech, które przyciągają kobiety u mężczyzn, okazało się, że są to trzy cechy, z których kobiety mogą najłatwiej zrezygnować. A więc jaka jest konkluzja? Jeśli przyjmiesz wyniki tego badania dosłownie, to oznacza, że mężczyźni, jeśli chcą być atrakcyjni dla bardzo atrakcyjnych kobiet, muszą słuchać, co te kobiety naprawdę cenią. Jeśli wkładasz dużo energii w swoją inteligencję, lojalność, bycie miłym, zwłaszcza jeśli to odbiera wartość innym, ważniejszym cechom, takim jak bycie w dobrej formie, zarabianie dużo pieniędzy, zapewnianie domu i tym podobne, to prawdopodobnie zostaniesz odtrącony. Mimo wszystko zastanawia mnie fakt, dlaczego akurat te cechy nie są istotne.
Bycie miłym, życzliwym? Tu akurat oczywistym jest, że staniesz się wtedy dla kobiety chłoptasiem na posyłki, który utknie na zawsze w strefie przyjacielskiej. Bycie lojalnym? Może nie jest to dla nich istotne, gdyż jak facet zdradzi, to łatwiej im będzie im go opuścić i nie stracą na reputacji? Albo lepiej mieć niewiernego milionera niż idealnego, ale biednego faceta? A co z inteligencją? Nie chcą czuć się gorsze? Nie chcą, żeby facet bez problemu przejrzał ich sztuczki? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Chciałbym również poznać waszą opinię, jak zmieniłyby się wyniki, jeśli badanie zostałoby przeprowadzone teraz, czyli kiedy media społecznościowe są w rozkwicie. Wyniki byłyby jeszcze gorsze czy lepsze? W kolejnym odcinku będę kontynuował tę dyskusję, więc zapraszam do zasubskrybowania kanału, żebyście go nie ominęli. Oczywiście polubienie filmiku również zrobi mi ogromną przyjemność. Ja wam serdecznie dziękuję za wysłuchanie mnie, pozdrawiam was i do zobaczenia.